Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym poradniku dla początkujących graczy w Raid Shadow Legends. I tutaj w tym filmie pogadamy sobie o tym, jakich niebieskich, czyli rarowych czempionów warto zostawić jako początkujący gracz. W przypadku tej gry jest tych czempionów dosyć sporo i nie ma co tego ukrywać. Każda frakcja ma mniej więcej taką ich ilość, tych frakcji jest 15, w związku z czym no jest tego trochę. Natomiast większość tych czempionów ci się tak naprawdę nie przyda. Jak dowiedzieć się, czy ci czempioni są przydatni, czy nie przydatni? Możesz to zrobić, wchodząc na jedną bardzo fajną stronę, która nazywa się HellHades. Tutaj jak sobie wejdziemy, to mamy tier listę czempionów. I tutaj możemy zobaczyć tier listę wszystkich. Nie będziemy oczywiście wszystkich przeglądać. Bierzemy sobie tylko rary i tutaj mamy poukładanych ich od góry do dołu według oceny. Ja nie będę się tak super mega mocno trzymał tej oceny tutaj w tym filmie, poopowiadam, pokażę Ci różnych czempionów, którzy mogą mieć mniejszą ocenę, ale ta tier lista jest dobra do tego, żeby sobie sprawdzić, czy coś jest dobre, czy też przypadkiem niedobre. No jeżeli masz ocenę 1,5 albo 1, no to wiesz, że jest to raczej kiepskawy czempion i nie ma sensu go trzymać. Zresztą możemy sobie przejść na czwartą stronę. No i tutaj właśnie mamy takich czempionów, którzy no nie do końca się do czegokolwiek nadają, a tutaj zresztą sytuacja podobna. Natomiast wróćmy do gry. Ja Ci po prostu pokażę kilku czempionów, których ja bym zostawił, a resztę tak naprawdę, no nie powiem, że wszystkich można niszczyć czy przeznaczać na żarcie, no ale dużej ilości nie wykorzystasz tak realnie na to patrząc. Tutaj takim czempionem w pierwszej frakcji jest Valerii i ją można zostawić. I można też jeszcze zostawić Daggera, to jest też całkiem przydatny czempion. Zanim przejdziemy dalej, ja powiem tylko jeszcze o tym, że możesz mieć takiego czempiona totalnie za friko, rejestrując nowe konto z linku w opisie tego filmu. Tylko najpierw, zanim zarejestrujesz, musisz wylogować się ze wszystkich kont, które są w Plarium Play, usunąć te konta i dopiero wtedy kliknąć ten link. Wtedy gra potraktuje cię jako nowego gracza i dostaniesz Karoto Fox Huntera oraz 3 epiki na 25, 45 i 50 levelu. Warto jest to zrobić, jeżeli dopiero zacząłeś i założyłeś sobie konto tak po prostu, albo jeżeli masz jakieś stare konto, albo jeżeli chcesz zacząć od nowa, albo w innych sytuacjach, w których startujesz po prostu na nowo. To taka dodatkowa porada ode mnie dla Was i to też czempion ode mnie dla Was. W przypadku High Elfów sytuacja już jest troszkę inna. Tutaj przede wszystkim Apotekary jest bardzo dobry. Heir RS też jest całkiem niezła. Reliquary Tender jest bardzo dobrym czempionem i tą dwójkę wykorzystasz nawet w późniejszych etapach gry, nie tylko na początku. Potem mamy Elhain, która nie jest najgorsza. No i jeszcze z tych czempionów Selina ma jakiś tam potencjał. Reszta jest raczej... Jeżeli chodzi o Sacred Order, to tutaj mamy w sumie Athel, czyli jeden ze starterów.
No i to chyba tyle. Nie wiem, jeszcze Draconis może ewentualnie być. No ale tak na dobrą sprawę to reszta jest kiepskawa dosyć mocno. Jeżeli chodzi o barbarzyńców, to tutaj mamy bardzo świetnego czempiona. Jakim jest... Gdzie ona jest? Czy jestem ślepy? A to epiki. Warmaiden. Warmaiden leci z kampanii, można ją wydropić, można ją wydropić kilka razy i w ten sposób wylewelować jej umiejętności na maksa, a jest mega uniwersalna na starcie i będzie ci bardzo, bardzo dobrze służyć, więc ją zdecydowanie polecam. Jeszcze drugim jest Bowyer, czyli ten. A to jest też bardzo fajna czempionka, którą też sobie można zostawić. A reszta, no niestety raczej taka, rzekłbym 2 na 10. Jeżeli chodzi o ogry, tutaj przede wszystkim mamy Bellowera, który jest mega mocny i on tak naprawdę będzie ci służył przez długi, długi czas, nie tylko na samym początku gry, a też później. I to jest jeden z najbardziej pożądanych rarów, nie wiem, top 3 bym powiedział. A poza tym, no jest tutaj jeszcze kilku innych czempionów, takich jak przykładowo Jailer, Gear Grinder czy Rock Beast i ich też można potencjalnie zostawić. Natomiast reszta jest raczej do wyrzucenia, zniszczenia, zmielenia, a tak naprawdę do przekazania ich, żeby jakiś dobry czempion się nimi najadł. W przypadku tych ziomków, to tutaj tylko Metal Shaper ma jakieś większe znaczenie, czyli ten ziomek, i to tak naprawdę tyle. Jeżeli chodzi o Skinwalkersów, to tutaj mamy trzy całkiem ciekawe piki. Pierwszym jest Born, drugim jest Greybeard, a trzecim jest Gnarhorn, Boże. Reszta jest bez problemu do zeskrapowania. U orków mamy tylko Galka, czy Galeka, czy jak to się tam wymawia, oraz Ironclada, czyli tego ziomeczka. Resztę spokojnie możesz zniszczyć. W przypadku demonów mamy Diabolis, która jest całkiem nie najgorsza, mimo że ocena na Hellhadesie, z tego co pamiętam, ma dosyć niską. Felhound, który jest bardzo dobry również w późniejszym etapie gry z pewnych względów. Marquez i jeszcze Hound Spawn bodajże. No dobra, może nie jest zły. No nie warto go jakby poświęcać od razu, ale też z drugiej strony no nie jest to jakiś nie wiadomo jaki kozak, więc raczej tak jak ci brakuje, to możesz zostawić, jak ci nie brakuje, to spokojnie można, no może nie spokojnie, ale ewentualnie można zniszczyć. Jeżeli chodzi o undeady, to tutaj mamy kilka ciekawych opcji. Banshee, Frozen Banshee, Grave Chill. To są rzeczy, które można sobie zostawić. Tu nic, tu nic, tu nic. Doom Scratcher jest ok, Seducer jest ok.
I jeszcze ok jest. No w sumie to tyle. To tylko tych, których wymieniłem. W przypadku Dark Elfów mamy ich trochę więcej, bo Kael jest spoko. Cold Heart jest przegenialna. Ona jest mega, mega super mocna i ją nie tylko trzeba zostawić, a tak naprawdę trzeba ją jak najszybciej wylewelować, bo to najlepszy rar w grze. Painkiller jest też całkiem niezły, czyli ten ziomek. Spirit Host czasem się do czegoś może przydać. I jeszcze został nam jeden, a mianowicie Paragon. On też może być czasem przydatny. No nie powiem, że jest jakoś super mega no przydatny, nie wiadomo jak, natomiast czasem może się do niektórych rzeczy przydać. Jeżeli chodzi natomiast o Knights Revenant, to tutaj mamy przede wszystkim Renegate'a, bardzo dobry champion. Dalej mamy gdzie on jest? Coffin Smashera. Dobra, tego ziomka. I to tyle. No teoretycznie jeszcze Akolitę można by zostawić. No jak masz, to też może ci się kiedyś przydać. U dwarfów to chyba dużo nie znajdziemy. Dobra, inaczej. U dwarfów w sumie znajdziemy dużo, ale niczego takiego super. To są opcje, które mogą się przydać. Może być Kurzad na przykład, może być Painsmith, może być Avir. To są powiedzmy takie w miarę uniwersalne postacie, które do czegoś mogą być przydatne. Tak samo może być... Gdzie on jest? Czemu to nie jest poukładane alfabetycznie? Dilgol, matka Performator, to też może być całkiem ciekawa opcja w niektórych przypadkach. Tutaj jeszcze potencjalnie Master Butcher. I to chyba byłoby na tyle. Z tym, że to są czempioni... A jeszcze Candle Guard jest. To są czempioni, którzy nie są jacyś wyjątkowo dobrzy, ale mogą się przydać do niektórych rzeczy, więc to jest takie trochę... Niby nie warto ich niszczyć, może powiem tak, ale nie są oni jacyś wyjątkowo dobrzy. Tutaj jeżeli chodzi o czempionów, no to przypominam o Karoto, którego można za friko zgadnąć. A jeżeli chodzi o Shadowkinę ogólnie, to tutaj mamy tylko jednego rara, a mianowicie Odachi. On jest taki w miarę sensowny. No i chyba został nam jeszcze Sylvan Watchers. No i tutaj potencjał ma tak. Tirlak to na pewno na początku. Kate może być, Knot może być. Flannan? Nie wiem, jakieś tak dziwne trochę imię. I jeszcze Last Air. I to są chyba wszyscy. Może jeszcze Glade Wolf byłby całkiem nie najgorszą opcją do zostawienia sobie.
Tutaj tak nawet nie wiedziałem, że jest najwięcej czempionów, którzy są całkiem sensowni, mówiąc krótko. Na pewno też niszcząc czempionów, czy poświęcając ich w tawernie, warto zwrócić uwagę na fuzję. Mamy tutaj kilka fuzji i tutaj też warto patrzeć na to, czy jakiś czempion nie nadaje się właśnie do tego, żeby go do takiej fuzji użyć. Natomiast dobrą informacją jest to, że w momencie, kiedy jakiś czempion, jak ci dwaj się nadają do tego, żeby ich fuzji użyć, to w momencie, kiedy chcemy ich poświęcić, to wyskakuje komunikat, to po pierwsze, a po drugie mają oni tutaj taką ikonkę. Jak sobie spojrzysz na to, to jest właśnie ikonka oznaczająca, że on służy do fuzji. Więc, ale przede wszystkim, jeżeli będziesz chciała go poświęcić na cokolwiek, to wyskoczy ci komunikat o tym, więc nie musisz o tym pamiętać, ale warto jest o tym po prostu wiedzieć. A w tym filmie to już wszystko, do następnego. Yo!